Odkręcam głowę od siebie, przygniatam do maty, wędruję ręką po okręgu pod triceps, dogniatam dłonią dłoń i ściągam do dołu, wyciągam klucz. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj popracujemy nad techniką zwaną kluczem Amerykaną z pozycji bocznej. Bardzo ważny element, żeby moja ręka kontrolowała e, rękę zawodnika, e, tą dalszą od siebie. Odkręcam głowę, przesuwam się w kierunku ręki. Zaczynam pracować, wiadomo, że będzie bronił. Zaczynam pracować, przechwytuję dłoń, dogniatam do maty, skręcam rękę do kąta prostego, odkręcam dłoń na zewnątrz, ściągam do dołu i wędruję do góry. Żeby skrócić, żeby skrócić ruchowość w ścięgnach i w stawach, bardzo często unieruchamiam drugą, drugą rękę, skręcam, skręcam głowę zawodnika od siebie, żeby się do mnie nie odwracał. Dogniatam tułowiem, przechwytuję, przechwytuję nadgarstek, zaczynam dogniatać. Wiadomo, że będzie tą ręką gdzieś tam próbował obracać i najprawdopodobniej ta ręka znajdzie się pod kątem do klucza. Dogniatam ją do maty, odkręcam dłoń na zewnątrz, przechwytuję, ściągam do dołu i do góry. Pamiętajcie o tym, żeby robić to na treningu bardzo powoli. Można przeciągnąć rękę zawodnikowi. Trenujcie bezpiecznie i zapraszam Was do kolejnego odcinka.